Witam panny <clears throat> na czytaniu sierpniowym dla panny. Masło maślane, wiecie, o co chodzi. To będzie chyba mój pierwszy filmik zamieszczony dla waszego znaku, więc, więc tak, zobaczymy, co was, co was czeka w miesiącu sierpniu, na co zwrócić uwagę, jacy ludzie was będą otaczać, jakie sytuacje. <clears throat> Panna. Panny sierpień dwa tysiące dwudziestego. Lecimy w ten sposób. Wy w miesiącu sierpniu. No, <laughs> słuchajcie, jesteście na wakacjach i czujecie się jak na wakacjach, więc, e, więc wszystko jest super. Dziesiątka, e, dziesiątka kielichów. E, ota- jesteście otoczeni dobrymi ludźmi, jesteście otoczeni rodziną, jesteście w pełni usatysfakcjonowani latem i wakacjami. Jeżeli gdzieś wyjechaliście, to bardzo Wam ten wyjazd się podoba i sporo, sporo odpoczniecie. W zasadzie wszystko, co, co zaplanujecie, to Wam się spełnia i to Wam się spełnia w taki sposób manifestacyjny. Ale zaraz zobaczymy, bo to jest wasza, wasza energia sierpniowa, czyli, czyli liczycie na coś porządnego. Jeżeli macie śluby, wesela, to również tutaj raczej wasze są śluby i wesela pokazane w tej karcie. Ale po prostu no, dziesiątka kielichów to jest spełnienie w, w każdej postaci. Na co, co na Was będzie miało wpływ w tym miesiącu? Paź, paź kielichów, słuchanie swojego serca, nowe jakieś <clears throat> pomysły, jakieś realizacje, ale tak naprawdę również propozycje. Jeżeli, tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie wypocząć w te wakacje w sierpniu, to wypoczniecie. Jeżeli chcecie coś, coś zacząć działać, typu, nie wiem, nawet otwierać firmę, to również w sierpniu jest dobra, dobra do tego aura. Zobaczymy, co dalej, później będziemy mówić o, o całości. Co z przeszłości wpływa na tą sytuację? Cierpliwość. Na coś musiałyście bardzo długo czekać, na efekty swoich działań. Działania oczywiście wykonane w przeszłości. Pełna równowaga i w umiarkowaniu, w cierpliwości czekacie i się doczekałyście. Także w sierpniu będzie jakby... Sierpień jawi mi się na razie jako taki miesiąc zwieńczający, ukoronowujący wasze wcześniejsze dążenia, oczywiście z sukcesem. Co wasz rozum na to, czyli jak logicznie do tego podchodzicie, do tej sytuacji?
Jeździec, rycerz kielichów. No podchodzicie tak, jak powinniście, powinniście podchodzić. Bardzo y, dużo czerpiecie z tego satysfakcji. Poczekajcie, ja zobaczę, czy to widać tutaj. Może to trochę przesunę. <clears throat> Jeździec, jeździec kielichów. Więc wasz rozum, logicznie rzecz ujmując, uważa, że sami zasłużyliście na wszystko, co najlepsze, więc tutaj no nie ma się tutaj do czego przyczepić. Tutaj, tutaj dawno nie robiłam, jesteście ostatnim znakiem, który robię i tak e, trudno mi jest wejść znowu w rytm, że tak powiem, gadania, bo ja mam setki myśli na sekundę, a później wyłuskać z tego coś wartościowego, jeżeli chodzi o przekaz, no to jest mi dosyć ciężko. E, wasza intuicja, coś, czego nie widzicie. E, siódemka, e, siódemka denarów. E, więc to jest również okres wzrostu, o, o, okres wzrostu, jeżeli chodzi o wartości, tak? To, co powiedziałam, jeżeli chcecie w pracy coś zrealizować, to również jeszcze, jeszcze na to poczekajcie, natomiast skupcie się na chwili obecnej. To jest bardzo dobry miesiąc, aby być tu i teraz, z tymi ludźmi, którzy Was otaczają, żyć w pełni. Najbliższa przyszłość. Czwórka, czwórka denarów. Może były jakieś wydatki e, poczynione. Słuchajcie, jeżeli to jest wesele, bo to jest akurat e, sytuacja mojego najbliższego otoczenia, czyli panny z mojego najbliższego otoczenia, <clears throat> która właśnie się pobiera. Wydatki poczynili, prawda? I teraz e, no, zabawa z najbliższymi i czerpanie przyjemności, natomiast kasa, pilnujcie kasy, jeżeli chodzi o, o najbliższą przyszłość, tak? W sierpniu po prostu siądźcie na kasie, bo nie o to chodzi widocznie, żeby tutaj ją zarabiać w tym miesiącu, tylko mieć to, co się miało, a czerpać raczej radość z tego, co jest naokoło wartością niematerialną. Nawet jeżeli zakładacie firmę, no to wiadomo, że od razu kokosów nie będziecie mieli, więc to jest takie przesłanie od... <sighs> ukazujące tą sferę materialną. Co Wy jako pierwsze powinniście w miesiącu sierpniu zrobić? Jak zadziałać, aby spełnić swoje marzenia? No, zamykacie, zamykacie bezsprzecznie jakiś cykl i wchodzicie w nowy. Więc zobaczymy tutaj, jeżeli chodzi o, o działania, mam karty dopowiadające, no bo świat, który Wam tutaj wyszedł w tych kartach, tak, zaczynacie Kończycie i zaczynacie jednocześnie, tak? To się przenika. To, co zakończycie lub to, co będziecie zaczynać w miesiącu sierpniu, bardzo mocno ugruntujcie na, w takiej sferze formalno-prawnej. To jest taka dla Was informacja, że jeżeli zakładacie teraz firmę lub ją przekształcacie, to zadbajcie o wszelkie możliwe dokumenty, bo będą kontrole. W przyszłości już to widać. Natomiast <clears throat> jeżeli zakładacie nową komórkę społeczną, czyli rodzinę, w sposób formalny, no to również jest to pokazane. As mieczy z kartą świata to są nowe, otwierają się przed Wami nowe możliwości, takie nowe cele. Wy dostajecie nowe pomysły, tak? Od, od środka, od, od wewnątrz. Jak ludzie Was będą postrzegać w tym miesiącu? O, ludzie Was będą postrzegać jako eremitę i to mi się trochę kłóci z tym wszystkim, co tutaj, co tutaj czytam, więc od razu chcę dopowiedzieć, dopowiedzieć. No nie mogę się wysłowić dzisiaj, sorry. <clears throat> W ogóle jest gorąco i mam nadzieję, że panny korzystacie z lata. Dopowiedź do eremity, dlaczego ludzie panny tak będą postrzegać. Dobra. Bo z jednej strony panny, bo tu, tu jest siódemka denarów i tu jest siódemka denarów, więc w tej sferze materialnej e, bardzo ludzie będą widzieli, że jesteście wycofani. Wycofani, a z kolei e, jeżeli chodzi o... No, no bo tu są dwie karty materii, tak, naokoło. Nie wydajecie, raczej skupiacie się na swoim wnętrzu. Z kolei wszystko, co, co ludzie widzą, jak was ludzie postrzegają, to jesteście osobą, która jest w, całkowicie w zgodzie ze sobą. Czy kończy, czy zaczyna, to jesteście całkowicie prawdziwi i całkowicie spójni. No więc ludzie wam będą <clears throat> w tym pomagać. Najprawdopodobniej. E, tak to jest tutaj przedstawione. E, również pomoc ze strony jakiegoś urzędnika może być. W ostatnim momencie przyjdzie jakaś pomoc e, urzędnika również. Ale nie liczycie na tą, bo skupiacie się na swoim, nie, nie, nie liczycie na tą pomoc, tak? To będzie niespodziewane. Natomiast to wy sami ugruntowujcie się w takiej postawie właśnie jestem tu i teraz. Może nawet pomedytujcie, odrzućcie stres, bo <clears throat> trochę możecie być zniecierpliwieni, jeżeli chodzi o pieniądze i strefę materii w miesiącu sierpniu.
Co na pewno się wydarzy, nad co nie macie kontroli. Jakaś pomoc lub przeszkoda z zewnątrz. Ech. As mieczy. Ale on był odwrócony, słuchajcie. A ja nie mam kart odwróconych. Dlaczego on był odwrócony? Jeżeli mam czytać tą kartę jako odwróconą, no to czytam ją jako przeszkodę i w tym momencie przeczę sobie swoim własnym słowom, że jednak, może ja niepotrzebnie to powiedziałam, bo odbywać się to może na zasadzie takiej samospełniającej się przepowiedni. Czyli, że wy jednak um, będziecie czekać na pomoc y, jak, jakiegoś urzędnika, a się jej właśnie nie doczekacie i powinniście się skupić na sobie. Bo wiecie, jak ktoś y, usłyszy, że, y, że ma, może na kogoś liczyć, no to tak naprawdę już się na tym skupi, tak? Rada dla Was, wskazówka, coś, co się musi wydarzyć. No musi się wydarzyć tak czy siak jakiś nowy pomysł, nowy tor waszej drogi. W ten sposób bym powiedziała. I może rzeczywiście pomoc urzędnika będzie wtedy, kiedy się jej nie będziecie spodziewać. Więc źle, że to powiedziałam. No, no źle. Bo teraz już się będziecie spodziewać i świat wam powie, umiesz liczyć, licz na siebie. Zakończenie tego miesiąca. Ach, no tak, umiesz liczyć, licz, licz na siebie. Rycerz, yy, rycerz yy, mieczy, czyli wy swój cel tak czy siak osiągniecie, ale najprawdopodobniej inną metodą niż spodziewacie się w chwili obecnej. Spłynie na was, normalnie na was spłynie taki pomysł, yy, że ruszycie do działania i osiągniecie swoje cele. I teraz jeszcze dopowiemy sobie, co to za cel będzie, że wy w postawie król, y, rycerza mieczy jawicie się pod koniec, czyli takiej osoby bardzo nastawionej na realizację. Koło fortuny. Pomimo tego wszystkiego dobrego, co was spotka- spotyka w miesiącu sierpniu, jeżeli chodzi o ludzi, dostajecie bardzo dużo ciepła, dostajecie bardzo dużo energii, czujecie się bardzo dowartościowane. Jeżeli chodzi o sprawy prawne, formalne, również materialne, Wchodzicie w nowy etap i bardzo liczycie, że ktoś Wam ten etap ułatwi. Da, że tak powiem, kopa na rozpęd. Ktoś coś za Was załatwi. I w momencie, kiedy tak się nie dzieje, Wy pod koniec miesiąca nabieracie pewności siebie, że to od Was zależą Wasze sprawy. Rycerz, rycerz mieczy i koło fortuny. Że to Wy panujecie nad sytuacją. Że to Wy jesteście siłą sprawczą w Waszym życiu. Także uważam, że poza tym jednym drobnym niuansem jest to bardzo dobre czytanie panny dla Was na sierpień. No i życzę powodzenia po prostu tu i teraz dla Was w sierpniu. Przed urodzinami to bardzo ważne waszymi. To również w sierpniu się zaczyna panna, prawda? Pod koniec. Więc to będzie taki przełom, że to Wy decydujecie, nie liczycie na nikogo. Siła sprawcza jest w Was. Możecie wszystko, bo to jest Wasze życie. Powodzenia, panny. Dziękuję, że byłyście ze mną na tym czytaniu. Do następnego.